Witajcie kochani, dzisiaj zdrapek przygotowałam zdrapki serii 10+2, testowanie dzielnic, okolic, co mówię, dzielnic, osiedli, części miast. Zakupiłam premię 3 siódemki, pensję jedną, mój wkład jest to oczywisty, 12 zł. Dzisiaj przetestuję Katowice Ochojec. Tak więc zaczynamy od pensji z numerem 33. Zobaczymy, jak się spisze Ochojec w Katowicach. 30 szukamy i 27. Szóstka, 31 oboczka pierwszego mamy, 13, 28 kolejny oboczek, 29, 26 kolejny oboczek. No i zobaczymy, czy znajdziemy siódemkę w strapeczce z numerem 15. W pierwszym nie mamy siódemki, w drugim nie mamy siódemki, w trzecim nie mamy siódemki, w czwartym nie mamy siódemki, w piątym nie mamy siódemki i mamy siódemkę. 30 zł, super. Zobaczymy, czy coś jeszcze się trafi. Kurczę, dziwnie się drapie tę zdrapkę. Nie wiem, co to się dzieje. Jak kiedy jest wygrana, to oczywiście tak dziwnie. Ja nie wiem. Ale tutaj chyba nie ma siódemki. Dobra, dalej drapię. Nie ma siódemki. Nie ma siódemki. Nie ma siódemki. Nie ma siódemki. Nie ma. Nie ma. No i ostatnia część. Nie ma. Czyli mamy 30 zł pod jedną siódemkę. G, kontrolna się zgadza, czyli na mój wkład 12 zł zwróciła się trzykrotność zdrapki premii. 3 siódemek, 3 zwroty, można tak powiedzieć, a tam to jestem na plusie 18 zł. Także Ochojec, Katowice, nie dość, że zaliczone, to jeszcze z plusem. Także trzymajcie się cieplutko, kochani, to cześć.